Kaczyński przed komisją, nie wiem, nie znam. Wawrzyk pierwsze słyszę, Ziobro, nie znam typa. PiS, nie znam partii. Yy, Wszystko było dobrze, zgodnie, idealnie. Yy, To samo rolnicy podobno są na ulicach, się dziwią, bo żadnego rolnika nie ma, a to Rosjanie strajkują. Po prostu PiS wyprowadza swoje, swoje rosyjskie zaplecze, aby blokować ulice. Polacy mają tego dość i mówią, słuchajcie, najpierw były podpalenia hali Marywilskiej w Warszawie, podpalenia, próby podpalenia lotnisk, podpalenia domów, podpalenia i destrukcji porządku prawnego w całej Polsce. A teraz jakiś kurde ciołów wysyłacie na ulicę, żeby robili burdy i chaos w Polsce. No typowo, typowe działania agentury rosyjskiej w Polsce. Dlatego zawsze jak zobaczycie kogoś na takim ciągniku za milion złotych, a czasami za milion euro, który mówi, że chce wyjść z Unii Europejskiej, od razu dzwonicie na policję, bo jest to po prostu agent rosyjski e, przez ruski PiS e, wyprowadzany na ulicę po to, żeby po prostu wprowadzał chaos w Polsce. Rolnicy są dogadani, Zielony Ład jest zlikwidowany, e, to, towary z Ukrainy są zablokowane, a e, PiS, który to wszystko pootwierał, porobił, dalej po prostu wprowadza chaos na polskich ulicach, wyciągając ruskich milionerów. No to są ruscy milionerzy na polskich granicach, którzy blokują drogi do Warszawy czy do innych dużych miast, po to po prostu, żeby wprowadzać agenturalną ruską działalność w Polsce i wprowadzać tutaj chaos, destrukcję, żeby po prostu Polska nie działała. Im zależy na tym, żeby Polska umarła i to po prostu widać. Dlatego wszystkich, każdego takiego typa od razu krzycz, dzwonić na policję, ruski agent, niech od razu ich aresztują. Ja bym proponował wprowadzenie czołgów, sprowadzenie polskiej armii, bo to są po prostu typowe akcje dywersyjne, akcje po prostu zielonych ludzików w Polsce. Tych wszystkich zielonych ludzików, po prostu tych ruskich agentów z ulicy po prostu bym spacyfikował e, e, i po prostu do aresztu i do Moskwy wysłał z powrotem, no. Albo wymienił ich jako agentów na naszych tam jakichś złapanych e, biednych cywilów. Pozdrawiam.